Welcome, my boys! Z tej strony Lisek i witam was na kanale Lisek FIFA. Wszyscy w strachu, ła, bo dzisiaj atakujemy 14 zwycięstw FUT Champions. Po wczorajszym piku z ikoną mamy George'a Besta i mam nadzieję, że George Best tutaj poprowadzi nas do zwycięstwa. Dawajcie znać oczywiście w komentarzach, jaką rangę wbiliście w FUT Champions i jakie nagrody poleciały, no bo dzisiaj nie dość, że kończymy FUT Champions, to jeszcze otwieramy nagrody. Aktualny bilans tutaj wam się wyświetla w prawym dolnym rogu, żeby było jasne, 12-5, więc musimy zrobić 2-1, żeby cieszyć się z 14 zwycięstw, bo uważam, że to jest dosyć istotny element naszej układanki. Ta paczka z trzema totsami, z trzema totsami dosyć fajnymi, w sensie fajnymi, to jest 150 tysięcy, a na pika z ikoną wywaliliśmy w zasadzie cały foder z klubu, więc potrzebujemy jakichkolwiek coinsów, więc musimy te 14 zwycięstw docisnąć, że tak powiem. Tico 1986, fajny skład, let's go. O matko. Fatalnie, fatalnie. Dobrze, wracamy, wracamy. A ten Donnarumma, widzę, na speedbooście tam sobie chciał rzucić się. Let's go! Heung-min Son, wracamy! Tak jest! Heung-min Son, let's go! Heung-min Son, bliziutko. Jezus! No Benio! Brameczka! Brameczka dla Benia. Pięknie, elegancko. I czekamy. Czekamy na jedno zwycięstwo więcej. Let's go. Swedes FF. Fokus. Fokus, trzeba wygrać Jessa. Wiadomo, Przemcze, że to... Ajajaj, Kevin De Bruyne, szkoda. Let's go! Heung-min Son, jazda. Wow, Emilia Butragenia. Dramat. Wow, Al-Shaarawy! Wracamy. Wow, Al-Shaarawy! Stefan, Stefan! Jesteś dziękuję.
Let's go, my boys! Let's go! Oddaliśmy zwycięstwo, więc można w spokoju przejść do nagród. Ile pieniędzy wskakuje do naszej kapsy? Pięknie, dwa piki, bardzo ładnie, paczka za stoi, 125 tysięcy, trzy tocy, elegancko. No i 50 tysięcy, 50 tysięcy. Jazda. No i mamy nasze nagrody. Po prostu mamy nasze nagrody. 1, 2, 3, 4, pik. W sensie są dwa piki, ale są cztery karty do trafienia. Nie ma totsa Benzemy w duplication. So let's go, my boys. Let's go! Okej, 89 fizyki, 85 passingu. Może z góry teraz. Okej, nieważne. Wiecie co? Ja naprawdę byłem pozytywnie nastawiony do tych pików. Naprawdę, byłem pozytywnie. Ale kiedy masz do trafienia 4 piki, 4 tocy, 91 plus i trafiasz w pierwszym piku 91, to już się, kurczę, troszeczkę człowiek zmienia. Alisson w trzecim, wiadomo, na to było. 895. No i lecimy z dwójeczką. A może przełammy to jakoś, nie wiem, tutaj jedynka. Może jedynka, może coś tu się zadzieje. Ta, zadziało się tak, że ola Boga. Ha, Maignan! On zawsze tutaj jest, on zawsze, on tu czeka. Nawet kiedy tutaj jest, widzowie, inna karta, nawet kiedy tutaj jest inna karta w tym pierwszym piku niż Maignan, to on gdzieś jest w podziemiach. To jest taki kret, że nawet jak wychodzi tu Ronaldo, to on już tymi zębami, taki króliczek, on już czeka, żeby się przegryźć na szczyt tej karty i żeby wyszedł Maignan. Teraz wyszedł, udało się mu. Gratulacje! Dobra. Let's go! Nie ma trzeciego bramkarza, super. To już jest win. Oho, ho, to jest fatalna karta, nie wiem jaka, ale fatalna, już to wiem. To jest Terrier, a jak żeby inaczej? Ha! Dobra, widzowie, ja to jednak wiem więcej niż mniej, nie? Dobra, do widzenia, Alisson. Nikt cię tutaj nie zapraszał, aż i przyszedł. No ale niech ci będzie. I lecimy, widzowie, z drugim pikiem. Let's go! Dobra, to nie może być Alisson, bo on jest już w klubie. To jest Lafont! Elegancko! Super, widzowie. Naprawdę, dobra, no idziecie od najgorszego, rozumiem. Okej, 94 passing. No, taka karta. O! Nie wiem, co o niej myśleć. Okej, już wiem. Super, widzowie, no, czyli jednak idziemy w dół. Okej. No dobra, to już jest jakaś, to nie wiem, ja już znam te cyferki, to jest dramat, widzowie, dramat! Ha, diabi! Uratujcie mnie czymś, naprawdę, bo zacznę uznawać, że te piki, wszystkie piki, to jest jeden wielki shortinho i totalnie nie warto niczego w ogóle się starać, naprawdę, uratujcie to.
Pozostawię to bez komentarza. Ja chcę tylko zobaczyć, czy oni zmienili nagrody. Nie zmienili. Nie zmienili nagród, widzowie. Szukamy Shapeshiftera. Może tutaj, może tutaj. Nie traćmy nadziei. Wow! Ha, England! Ha, Harry Kane! O tak! O tak! Nie ma zawodu. Nie ma zawodu, jest radość. O, jeszcze Martinez i Trippier, wow! Nie wiem, nie ma pojęcia. O, jeszcze Zieliński. Fajnie. 4 lipiec. To znak, że to są potężne paczki. O, jeszcze tutaj zbłądziłem. Let's go! Wow! Manuel Neuer! Oj, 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 oj! O, ho, ho, o, ho, ho! Nie, muszę wstać! Bo nie wytrzymam! Takie trafy, widzowie, nie wiem! Szczerze nie wiem, czy Ronaldo, czy to Ronaldo, czy może Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa 97, 97 Ronaldo for me? Nie wiem, ja nie mam pojęcia, co ja zrobię z takimi kartami, naprawdę. Wow, jeszcze, wow! Dybala, Handanović, Cancelo. Super! Spóźniliście się zaledwie 8 miesięcy. Takie nagrody 8 miesięcy temu byłyby doskonałe. Ale to nic. Wierzę, że ta gra mnie doceni. I wierzę, że ta paczka spowoduje delikatny miszmasz. I ja wierzę, ja wciąż nie tracę nadziei. Naprawdę, ja wciąż wierzę, że tutaj będzie coś wesołego. Będziemy to sobie odsłaniać, widzowie. Physical 74. Let's go. Może to będzie jakaś paczka 97, 98, 99. Nikt tego nie wie. Wow, jakaś karta ofensywna. No ciekawy jestem, co dla nas tutaj, wow, przyszykowało EA. No, statystyki póki co optymistycznie wyglądają. Zobaczmy. Let's check, co będzie w kolejnej. Wow! To mi też wygląda na kartę z nie FX-ów.
Wow! No, powiem szczerze, czyli biorąc pod uwagę shooting i wszystkie inne statystyki, musi to być karta defensywna. Typowe SO, no może PO, naprawdę. Wow! Wow! Oj, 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 oj! O! Szczerze? Szczerze? Ja stąd wysiadam, widzowie. I co? Teraz, że tak powiem, Magic. Gdyby tu był Magic, widzowie, jeśli jest to Magic, to w kolei tym ostatnim, tą najlepszą kartą, to byłoby takie zwieńczenie, naprawdę. Uważam, że no mnóstwo czasu poświęconej tej grze i mnóstwo ogólnie godzin spędzonej na tej grze, gdyby w tej ostatniej karcie, tą ostatnią, najlepszą kartą był Maignan. Uważam, że naprawdę osiągnęlibyśmy tak zwany szczyt szczytów. Naprawdę bylibyśmy ukontentowani. Maignan. W ostatnim Maignan. Zróbmy to jej. Naprawdę, zróbmy to. <laughs> Ja! Ja! Tylko czy to jest Maignan? To jest klucz. It's a key. Żeby tutaj odpowiedzieć sobie na to pytanie. Jest goalkeeper. Czy to jest Mike Maignan? <laughs> Ja! Mike, czy to ty? Mike! O nie! Alisson! Alisson, o nie! Chłopie, coś. What are you doing, my boy? What are you doing? Where is Mike? Where is Mike Maignan? <laughs> O, matko jedyna. Patrzę w to. Patrzę w to i widzę otchłań. Patrzę na te karty i się zastanawiam. Dlaczego mnie to spotkało? Może taka miniaturka, co? Tego odcinka. To byłoby okej.